Cześć. Właśnie jedziemy do Decathlonu.
Cześć kochani.
Jedziemy kupić, zobaczyć, kupić coś do ćwiczeń, <laughs> jakiś sprzęt, orbitek, bo trzeba się za siebie troszeczkę wziąć.
Orbitek.
Za dużo ciasta <laughs> jadłam. <laughs> Emil jakieś te take awaye, także że jedzonko na wynos, także musimy się troszeczkę za siebie ogarnąć. Gdzie kiedyś tego nie potrzebowałam, a teraz już jednak jak się siedzi za długo w domu, to dupka tyje. <laughs>
No, byśmy poszli normalnie na siłownię, ale siłownię od jutra zamykają.
Właśnie, wszystko zamykają od soboty, także coś trzeba wykombinować w domu.
Zostawimy sobie w sumie cały pokój, nie? Tym orbitekiem.
No niezbyt fajnie to będzie, no ale coś trzeba robić, naprawdę. Ja i tak niedługo do pracy idę, mam nadzieję, że już może w następnym miesiącu, to tak jakoś, nie wiem, z tydzień, 2 tygodnie. Nie wiem, jeszcze nie mam pojęcia.
A jak będą fajne hantle, to mogę sobie kupić?
Hantle chciałeś? Teraz?
<laughs> A co? Co mam robić, jak ja tylko będę leżał już w domu?
Zobaczymy. Najpierw zobaczymy, co tam ciekawego jest. No i za chwileczkę jeszcze na rehabilitację. Borys na rehabilitację z nami, znaczy ja z nim jeżdżę.
Jest Borysek z nami.
Z nami też jest tutaj. Potem może jak będzie grzeczny, to na jakieś lody wyskoczymy.
Ta możemy pokazać, jaki mój ulubiony smak, ale to będzie do końca do filmu.
Do końca do filmu.
No, chcesz wstawki zrobić swoich lodów.
Dobrze, także... A potem może jeszcze jakiś spacerek, może rowery. Zobaczymy, bo piękną
Bo ty musiałaś iść na dwór, bo jak ty chciałaś przywitać z tatą, robimy to do ostatni film. Okej, musimy dostać milion lajków, a potem pokażemy mój numer, żeby dzwonić, okej?
Twój numer.
Do taty, okej?
Jaki numer?
Do twój telefon, no to ktoś może dzwonić do nas.
A, ty rozmawiać chciałeś z widzami, tak?
Aha. Milion lajków, a potem zrobimy to, na serio.
Tak, na pewno.
<laughs> O, zobacz, Borys, tam taki plac masz.
Za milion lajków. O, pójdziemy tam.
Drewniany. Tak, mamy dzisiaj naprawdę piękną pogodę.
17,5.
Tak, Borys miał szkodę, że tak właśnie długo lekcje, bo aż do 15 tam 10 po skróconych lekcjach, bo to oni teraz robią skrócone lekcje, żeby zbyt długo nie trzymać tych dzieciaków.
No dobrze.
Momencik. No, także idziemy zobaczyć do sklepu i zaraz coś tam może jeszcze,
W sklepie może nagramy, co wybierzemy.
może coś tam nagramy właśnie. Dobra, ja już zaparkowałam.
Ja maski nie mam, chyba mnie nie wyrzucą, tylko komin.
<laughs> Dobra, za chwileczkę będziemy z wami.
Pozdro.
Pozdro!
Wracamy w tym Decathlonie, słuchajcie. Ogólnie no to słaby jest wybór, co wam mogę powiedzieć. Zobaczcie, produkty są normalnie niedostępne w czasie pandemii. Nie można nic kupić. Jeden generalnie jest dostępny, ale co to za wybór? Nie wiem, przejdziemy się może i zobaczymy jakiś inny sprzęt w takim bądź razie. Borys już tutaj testuje, leci na pełnym gwizdku.
Dobrze, to do usłyszenia.
Także lecimy, zobaczymy, powiemy wam, co kupiliśmy. Pozdrawiamy, hejka. No i co, Magda, jak tam wrażenie po tym sklepie?
No niestety, ale nic nie kupiliśmy, wszystko wyprzedane.
Dobrze.
Produkt tak niedostępny. Także lipa na maksa.
Nawet na magazynach nie ma.
No właśnie, no lipa na maksa.
I pana Maxa.
Rozmawialiśmy.
Dobrze, my musimy w miarę szybko się zbierać, bo rehabilitację zaraz zaczyna za parę minut.
To ja dokończę, dobrze w sumie się składa.
Szybciutko.
Rozmawiałem ze sprzedawcą
Ja jestem tu na kamerce.
i powiedział, Magda, możesz mi otworzyć?
Tak.
Dziękuję. Rozmawiałem ze sprzedawcą i powiedział, słuchajcie kochani, że nie ma nawet najmniejszej opcji, że magazyny są wszystkie wymiecione ze sprzętu, schodzą jak ciepłe bułeczki w jakiejś piekarni.
Szybciutko, Borysek, tak?
Także kurczę, przez to, że zamykają wszystko, lockdowny, ludzie to wykupują na umór i ćwiczą normalnie w domach. Nawet hantelki nie można dostać, gryfu, największy ciężarek to jest 5 kilo na talerzu. No normalnie szok.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, no niestety nie udało się, a tak, żeby sprzęt kupić z internetu, kurczę, niewypróbowany, troszeczkę lipa.
Ale co, poszukamy może, nie?
Tak, postaramy się poszukać. Dobrze, ja muszę już kończyć, bo naprawdę się spieszymy teraz.
Ja muszę...
Także do zobaczenia.
Do zobaczenia
Pozdrawiamy.
Heja, do następnego.
wszystkim!
Nie tędy mogę?
Pa, pa!
Możesz.